Prośba o taką demonstrację pierścionka, który, który my przez rok ponoć nie mogliśmy wychwycić, że ty jesteś zaręczona, a ty już od roku sobie tutaj w szczęśliwym nowym stanie hasasz z pierścionkiem.
Ja chcę powiedzieć, że gapcie jesteście, naprawdę. Po prostu nikt tego pierścionka nie zauważył. Więc ja już po tych długich debatach i, i dyskusjach po półtora roku <laughs> doszłam do wniosku, że opublikuję informację, tak, jesteśmy zaręczeni, żeby uciąć już te spekulacje, bo już byłam naprawdę zmęczona.
Byłaś rozczarowana nami trochę też pewnie.
Wiesz co, nie, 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 ja się cieszę w sumie.
Tyle czasu dochodzenie trwało.
Nie, natomiast po prostu liczba pomysłów, czy my jesteśmy razem, wyszliśmy, znaczy już pobraliśmy się, rozwiedliśmy, to już, to już po prostu przekraczało zdrowy rozsądek. Więc mówię, dobrze, czas jakby to ogłosić i zamknijmy ten temat. Więc, więc
A czy to jest jakiś szczególny e, kamień?
to jest fragment meteorytu, więc tak, w jakimś sensie jest szczególny. To jest fragment meteorytu, który daje mi bardzo dużo siły i energii. A jeśli chodzi o, o ślub, to powiem tak. Jeśli będzie coś w tym temacie, słuchajcie, jeśli będzie coś, co będę chciała powiedzieć, to jak zwykle zrobię to za pośrednictwem moich social mediów, bo to jest dla mnie taki kanał, gdzie bezpośrednio się kontaktuję z, z ludźmi, który, którzy śledzą to, co robię. Więc jeśli coś się zmieni i zadzieje w tym temacie i uwaga, będę się chciała tym podzielić, to wtedy o tym napiszę.